Bardzo, bardzo serdecznie z Anglii. I chciałem powiedzieć wszystkim oto Państwu, że dzisiaj żadnej treści nowej dla Was nie mam. Za to mam jedną, a trzeloką wiadomość. Wszystkiego najlepszego, bracie. Hammond, Skorup, Adaś, sto lat.
Jesteśmy jebnięci, o nie, nie, nie. Starczy i Łukasz Trzecki, jesteśmy jebnięci, o nie, nie, nie. Jak Adam Skorupa, Adam Skorupa, jesteśmy jebnięci, o nie, nie, nie. Los, o nie, nie, nie. <laughs> Idioty z nas, o nie, nie, nie.
No a weź. Mōsz dzisiej ôziymnaście lŏt. No w sumie jutro, ale to nieważne. Życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pieniędzy, fajne dziołchy, ale ty tam nie szukaj na chama, przyjdzie sama, nie? Życzę ci tyż podstawowo wersja, nie? To, że fajnego auta. Abo takiego, abo takiego. Błagōm cię, nie kupuj takiego. No i w kōńcu mŏsz te ôziymnaście, niy? To możesz legalnie robić to.
Pizdy, kurwa! Nie! Ty pierdolne, to będziesz miał. A, żech sie tak pierdolnōł.
No i możesz w sklepie kupić dokładnie to. Zostało, no widzisz, na ciebie.
Piweczko pijemy i jest nam wesoło.
No i ogólnie, brat, co żech chcioł ci powiedzieć, to że już pora, dużo lŏt sie znōmy ôd przedszkola. I tyż razym kryncymy, niy? Dlatego to je Lost Idiots. I chcã ci pokŏzać kilka naszych śmiesznych scynek razym. Chcã tyż ci pokŏzać kilka naszych takich, wiysz, scynek poważnych, niy? Że raz, dwa, trzy, jak razym my to sie tak robili. No i na kōńcu chcã ci tyż jeszcze rŏz życzyć wszystkiego najlepszego. No i brat, było fajnie razym, niy? Wkrótce wrōcã. I zaś bydzie brat z bratym, pić, szaleć i dalij nagrywać. Sto lŏt, Adaś. Właź w ta dorosłość spokojnie, niy tak jak ty to umisz najlepiej. Good night, good luck. Ujęcie, nie, ujęcie, no to. Jak my ustalili?
Sōmy Lost Idiots.
Spójrz, bracie, choć raz, bracie, trzeźwo na świat. Ceń nauki wszystkie, jeśli masz ambicje. Gdy nadejdzie czas, zawoła nas, zawoła stary las nad rzeką, szumem drzew z daleka. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. Otwórz oczy, patrz. Piłkę kopać chcesz, chcesz kopać na trawę śwież. Zagraj razem z nami, zagraj z kolegami. Rankiem kiedy świt, puka do drzwi, puka do drzwi, ciągną młodych w pole, racę i swawole. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la.
Jakie dwa są downy.
Otwórz oczy, patrz.
Tak oto kaleczny Clarkson.
I bardziej pojebany Hammond.
Zeskoczyli.
Lub spadli.
Jebli.
Lost in control.